Nie wiesz, w jaki sposób powiedzieć do po niemiecku, czyli użyć in, zu oraz nach? Ten filmik Ci pomoże. In użyjemy w sytuacji, kiedy mówimy o zamkniętych przestrzeniach lub o miejscach, które są otoczone pewną granicą. Na przykład Ich gehe in die Schule, ponieważ wchodzimy do środka tego budynku, lub Ich gehe in den Wald. Użyjemy tutaj in, dlatego że las kończy się tam, gdzie no kończą się drzewa. Tak samo ich fahre in die Berge. Góry, tereny górzyste kończą się tam, gdzie się kończą góry. Zu będziemy używać, kiedy będziemy mówili o pewnych instytucjach. Na przykład ich fahre zur Bank, ich fahre zur Post. Nach natomiast będzie występować w bardzo specyficznych sytuacjach. Z państwami, miastami oraz utartym zwrotem Hause. Dodatkowo występować może z kierunkami świata. Na przykład ich fahre nach Warschau, ich fahre nach Berlin, ich fahre nach Deutschland, ich gehe nach Hause. Daj znać w komentarzu, jakie inne znaczenie mogą mieć te przyimki.